Tym przyciskiem uruchamiamy analizator. Pojawia się pozycja pierwsza, analizator gazów. Potwierdzamy Enterem. Dochodzimy do pomiaru. Naciskamy Enter. Następnie analizator prosi o dokonanie testu szczelności. Tak jak pisze na wyświetlaczu, zatkaj sondę. Potwierdzamy Enterem i zaginamy sondę w dowolnym miejscu. Test w trakcie. Skończony pozytywnie, puszczamy sondę. Sonda podłączona jest do wlotu spalin w tym miejscu, następnie przechodzi przez układ filtrów. Po wykonaniu testu szczelności analizator nagrzewa się. Nagrzewanie uzależnione jest od temperatury otoczenia. Może trwać nawet do 5-6 minut. Po nagrzewaniu tester przechodzi w stan autozerowania, czyli tak zwanie łapie poziom zerowy czujników. Nie po autozerowaniu analizator prosi o tak zwane usunięcie sondy. Jest to test pozostałości HC. Polega to na tym, że sonda musi być wyciągnięta z pojazdu, nie może być w układzie wydechowym. Następnie potwierdzamy w tym momencie Enterem. Widać, że wartość jest w poziomie 0. Jest to poprawny poziom. Po dokonaniu tego zerowania przechodzi do pomiaru. W tym momencie na wyświetlaczu już widać poszczególne wartości gazów CO, CO2, wartość HC, wartość tlenu. W tym momencie jest to odczyt z powietrza. W tym momencie po włożeniu sondy powinna nam się pojawić wartość sondy lambda, bądź tutaj na wyświetlaczu też możemy odczytywać za pomocą sondy temperaturę bądź obroty z pojazdu. Analizator cały czas jest w trybie pracy, czyli non-stop mierzy wartości gazów. Gdybyśmy analizator tak zostawili, nie wyłączając go, przejdzie w stan oczekiwania. Wzbudzamy go dowolnym przyciskiem, a najczęściej przyciskiem Enter. Natomiast cała obsługa jest tutaj w tej klawiaturze.
Prawo, lewo, góra, dół, strzałeczkami ewentualnie z menu wybieramy. Enter jest funkcją do zatwierdzenia. Escape do cofnięcia. Tu mamy przełącznik dotyczący tego wyświetlacza, obroty bądź temperatura. Wartości te są widoczne w momencie, kiedy podłączymy do analizatora dodatkową sondę temperatury i obrotów. Symbol drukarki. Po wciśnięciu zamraża wartości wynikowe na wyświetlaczu. Naciskamy jeszcze raz. Dane pojazdu, gdzie za pomocą strzałeczek można sobie wpisać rejestrację pojazdu. Zatwierdzamy Enterem. Następnie można wprowadzić sprawdzającego, tak jak wprowadzaliśmy numer rejestracyjny pojazdu. Zatwierdzamy Enterem. Mamy gotowy wydruk i wszystkie wartości pomiarowe widoczne w tym miejscu. Jest to przycisk do ponownego autozerowania, gdzie możemy wymusić przybranie jeszcze raz punktów zerowych analizatora spalin. Następny przycisk, wybór na tym wyświetlaczu, sonda lambda bądź wartości NOx, ale w momencie, kiedy analizator jest wyposażony w dodatkowy czujnik NOx-ów. Kolejna funkcja ustawienia. W momencie dokonywania pomiarów po wciśnięciu mamy wybór paliwa, benzyna, LPG, CNG. Po wybraniu paliwa wybór 2 suwy, 4 suwy, jeśli chodzi o silniki. Następnie cylindry. Potwierdzamy. Zapamiętane wartości. Po zakończeniu pomiarów analizator możemy zostawić w takim stanie. Przejdzie w stan oczekiwania, bądź funkcją Escape cofniemy się o tak zwany jeden poziom do wykonywania pomiarów i przytrzymujemy przycisk zasilania. Analizator w tym momencie został całkowicie wyłączony. Teraz możemy dokonać pomiaru.
Następnie mamy wyniki dla danego pojazdu. Teraz możemy klientowi wydrukować raport. Raz. Jeszcze raz naciskamy. Zatwierdzamy Enterem. I tak dokonaliśmy pomiaru. Dowolny przycisk. Znowuż przeszedł do wartości pomiarowych. Naciskamy funkcję Escape. Wychodzimy z pomiaru. Przytrzymujemy przycisk. W ten sposób zakończyliśmy pomiar.